Ekologia a zielona akupunktura miasta to konkurs, który został zorganizowany na terenie Akademickiego Liceum Ogólnokształcącego Politechniki Białostockiej. Licznie wzięła udział młodzież z całego miasta. Konkurs polegał na zaprojektowaniu zielonych przestrzeni na terenie miasta Białystok.
Podsumowaliśmy realizację projektu Niech się zieleni i była to świetna okazja do wręczenia nagród laureatom konkursu ekologicznego. Cały projekt był znacznie bardziej złożony. Prowadziliśmy zajęcia dydaktyczne. Były to wykłady, zajęcia projektowe, zazielenianie patio. To była część większej akcji i strategii Politechniki Białostockiej.
Naszym głównym projektem było zagospodarowanie przestrzeni przy Galerii Zielone Wzgórza w Białymstoku. Ma być to przestrzeń dla mieszkańców z parkiem, z aromaterapią oraz kawiarnią w centralnej części.
Nasz projekt opierał się na biofiltrach z mchem. Miał za zadanie filtrować oraz ochładzać powietrze dzięki mchu, który znajdował się w środku. Umieściliśmy nasz projekt w Parku Planty, dzięki czemu wzbudzi świadomość dotyczącą ekologii.
Naszym projektem był skatepark na dworcu fabrycznym. Staraliśmy się przede wszystkim pokazać to jako obiekt użytku publicznego z takimi zielonymi dodatkami, żeby to było miejsce dla młodzieży do spotykania się.
Nietypowe koncepcje na pewno były brane pod uwagę, ale też kreatywność uczniów, którzy wykazali się pomysłowością, jeżeli chodzi o wynalezienie takich miejsc na terenie Białegostoku, które można zamienić i byłoby fantastycznie, żeby w ogóle je w przyszłości zrealizować.